Mam nadzieję, że nie będą na mnie krzyczeć, bo jest co robić w tym domu.
W mojej pracy sytuacje awaryjne to codzienność. A kiedy mnie spotyka taka sytuacja i poczuję ból, nie ryzykuję. Natychmiast wzywam R R K. Ibuprom R R sprawdziłem w różnych awaryjnych sytuacjach. Od bólu zęba po ból pooperacyjny.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Ty też miej Ibuprom R R w pogotowiu.
Kiedy sytuacja wymaga większego wsparcia, sięgnij po R R K w dużym opakowaniu.
Grypa. Mogę się męczyć albo mogę wziąć Gripex i zwalczać wszystkie te objawy. Gripex. Mogę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Wygraliśmy!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Marzy nam się podróż.
Dookoła świata.
Zapraszamy. Pociągiem, samolotem, a może jachtem?
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania sto dwadzieścia pięć milionów złotych.
Dzieci są w stu procentach szczere. I my również. Sok Kubuś sto procent to sto procent owoców i marchewki. Szczerze.
Bo to nie wszystko jedno, co pije twoje dziecko.
O kurcze! K F C Deal Box za jedyne dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Taka okazja nie może ci odjechać. Tylko teraz w K F C.
Mam plan. Wykonam go sam.
Provident. Wierzymy w Twój plan. Weź pożyczkę na provident kropka p l lub zadzwoń pod sześćset dwieście dwieście. R R S O dziewięć przecinek osiemdziesiąt siedem procent.
W tym roku pięćdziesiąt dziewięć procent z Was wybrało smak Pepsi. Dziękujemy Wam za to, że idziecie pod prąd. Dzięki!
Niezła impreza nam się kroi.
Cześć! To od nas po sąsiedzku na stół.
Balcerzak oczywiście.
A tu kiełbaski. Najlepszy balcerzak.
Bardzo pyszny.
O, nasz spóźnialski. Kochani, poznajcie, to jest...
Balcerzak.
Wędliny Balcerzak. Kroi się coś wyjątkowego.
Dla mnie z szynką. Dla mnie z krakowską.
Kroi nam się.
Piękny dzień.
Nie widziałaś mojego portfela?
Nie.
Nie potrafię go znaleźć.
Kupowałeś płytę, więc musiałeś go mieć.
Yy, płaciłem telefonem.
Jechałeś autobusem, jak kupiłeś bilet?
W aplikacji.
A za zakupy czym płaciłeś?
Zegarkiem.
Musi gdzieś być. Bujasz.
No co ty, mówię prawdę.
W obłokach bujasz.
Ile mobilnych płatności, tyle powodów, żeby polecać konto jakie chcę za zero złotych w Santander Bank Polska.
To może ja telefonem. Polecasz, prawda?
Santander Bank Polska. Bank jaki chcesz.
Codziennie walczą o życie pacjentów.
Elektrody? dwieście dżuli?
Przeżywają zawodowe i osobiste dramaty.
To guz. Neurolog mówi, że jest nieoperacyjny. Niech to szlag. Wątroba ma nacieki. Ile mam czasu? Może tydzień. Pani doktor, mama się nie budzi. Powinniśmy się rozwieść.
Chirurdzy. Dzisiaj o dziewiętnastej w Super Polsat.
Myślałam, że najlepiej byłoby umrzeć zimą. Świat wydaje się starszy i powolniejszy. Umarłam, a jednak nadal tu jestem. Napisałaś to w jedną noc? Samo się napisało. Opublikuję to. Detektyw Austin McEwen. Mam kilka pytań.
Morderstwo w odcinkach.
Miało to związek z rozdziałem? Jedną stronę przyszpilono do zwłok. Nie wierzę.
W czwartek o dwudziestej w Super Polsat. Gdy terroryści zdobywają broń atomową, trzeba działać błyskawicznie.
Wybuch na Uralu, zderzenie pociągów. To był akt terrorystyczny. Generał Aleksander Kodorow ukradł dziesięć głowic nuklearnych. Nie boję się człowieka, który chce mieć dziesięć bomb. Boję się takiego, który pragnie jednej.
W tej grze wszystkie chwyty są dozwolone.
Potrzebuję grupy do zadań specjalnych. Proszę o pozwolenie na akcję na terenie Rosji.
George Clooney, Nicole Kidman, Peacemaker w niedzielę o dwudziestej w Super Polsat.
W mojej pracy sytuacje awaryjne to codzienność. A kiedy mnie spotyka taka sytuacja i poczuję ból, nie ryzykuję. Natychmiast wzywam R R K. Ibuprom R R sprawdziłem w różnych awaryjnych sytuacjach. Od bólu zęba po ból pooperacyjny.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Ty też miej Ibuprom R R w pogotowiu.
Kiedy sytuacja wymaga większego wsparcia, sięgnij po R R K w dużym opakowaniu.
Grypa. Mogę się męczyć albo mogę wziąć Gripex i zwalczać wszystkie te objawy. Gripex. Mogę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Czy wiesz, że brzydki zapach twojego prania może pochodzić z brudnej pralki? Wyczyść pralkę z Bryzą, marką numer jeden w Polsce. Eliminuje sto procent brzydkiego zapachu i brudu, dając ci gwarancję świeżego prania.
Czystość, której zapach możesz poczuć.
Wygraliśmy!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Marzy nam się podróż.
Dookoła świata!
Zapraszamy. Pociągiem, samolotem, a może jachtem?
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania sto dwadzieścia pięć milionów złotych.
Serca pełne pasji to w siedemdziesięciu dziewięciu procentach woda. Tak samo jak złamane serca. I te, które biją bardzo, bardzo szybko. Składamy się z wody. Wybierz naj...